Przy konfesjonale staruszek sobie siedzi i słucha spowiedzi. Przychodziły tam mężatki, panny wdówki, aż przyszedł chłopczyk malutki.
Jedziemy na picie?
Nie jadłem, nie piłem, lecz mam wielką winę. Całowałem dziewczynę.
Całowałeś pewnie w czoło.
Niżej.
Gdzie niżej? Całowałeś w nos?
Niżej.
Jeszcze niżej? A ty trzeźwy na pewno? Całowałeś pannę w usta pewnie.
Niżej.
A całowałeś czy lizałeś?
Całowałem.
Całowałeś ją w szyję?
Niżej.
No chyba nie tam, gdzie ja myślę. W pępek?
Nie. Niżej.
Jak niżej?
No niżej.
Od razu tak walisz? Z grubej?
Z grubej.
To ty się uczysz od najlepszych. Czyli co? W udo?
Nie, wyżej.
Wyżej? To gdzie się ją całował?
W rękę.
O ja pierdolę.